Dobra, to siemano, dzisiaj jestem z Krexem. Jesteśmy na...
Witam, dzisiaj będzie mi ściągał spodnie przy użyciu kart. Będzie, będzie nam czarował flaszki przy użyciu kart, ewentualnie jakieś tam testy, wiecie, ciążowe i tak dalej.
<laughs>
Więc zapraszam tutaj, no wyczaruj mi tutaj coś do picia.
Do, do picia.
No.
Rzuć coś do picia. <laughs>
Nie, dobra, to bez tego.
Jedziemy, nie? Ogólnie tak, to czekaj, przetasujemy sobie karty.
W dzisiejszym odcinku on mi zrobi, chce zrobić mnie w chuja ogólnie, więc zapraszam. Dawaj.
Zrobię ci w chuja. Dobra. Czyli tak, weźmiemy sobie...
Ty masz kartę Y, czy mi się wydaje?
Mamy kartę Y, nową edycję.
O, to się szanuje.
Yy, czekaj, weźmiemy sobie tak. Yy, siódemkę, przytrzymaj ją w ten sposób dokładnie.
Że jak, tak?
Tak, przytrzymaj jeszcze dziewiątkę.
No i fajnie, no.
Yy, przytrzymaj jeszcze...
A muszę je pamiętać?
Na razie niekoniecznie.
A no i fajnie.
Weźmiemy sobie ósemkę. Jeszcze fajnie jakbyśmy szóstkę znaleźli.
Moja pamięć dzisiaj sięga do dzisiejszego obiadu, którego nie było.
O, idealnie. I jeszcze szósteczka.
No.
Dobra. Teraz tak, weźmiemy sobie je. Yy, mamy sześć,
Że i oto magia, zabrał mi karty. No.
sześć, siedem, osiem i dziewięć, nie? To ułożymy sobie je po prostu od najwyższej, ok?
No. No, no dobra, dawaj.
dziewięć, osiem, siedem i sześć, dobra?
No i fajnie, no.
I teraz patrz. Yy, weźmiemy sobie je, a resztę odłożymy na bok.
No.
Zostają nam tak. sześć, siedem, osiem i dziewięć, ok? I patrz, weźmiemy sobie siódemkę na samą górę, szóstkę na sam dół.
No. No.
Wystarczy zrobić coś takiego, aby jedna karta się nam odwróciła, dobra?
No, odwróciłem.
Czyli jaka karta znika?
Siódem, szósteczka.
Szósteczka, dokładnie.
No.
Patrz, jak zrobimy to jeszcze, zrobimy idealnie, nie? Patrz, w ten sam sposób, to szósteczka wraca na swój sposób, a zakrywa się już tam siódemka, nie?
No. No i fajnie, no.
Możemy zrobić jeszcze to jeszcze raz, nie? Trzyma, przemieszamy, wraca siódemka, zakrywa się ósemka, nie?
No.
Dobra, ostatni sposób, bo ostatnia karta, nie? Machamy, czyli ósemka wraca, a zakrywa się nam dziewiątka, nie?
No i fajnie, no.
Czyli teraz idealnie mamy wszystkie karty, prawda?
<laughs>
sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No. No.
I one były białego koloru, prawda? Ale wystarczy kliknąć palcami, aby wszystkie karty zamieniły się w czarne. Idealnie wszystkie cztery. Są czarne.
Ty jesteś rasistą jesteś?
I zobacz, zobacz. I te.
Ja mu specjalnie to rozgniotłem, a on to rasistą jest i tyle.
Te wszystkie tak samo, zobacz, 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 jak one są wszystkie czarne.
No. No i co? I z... Czarna magia dosłownie, nie?
Co dostaniesz, Krex?
Muszę znaleźć.
Co?
Co się teraz stało?
Co się stało? Nie wiem. Chcę, żeby były białe, bo je... są czarne.
I słuchaj. Wystaw dokładnie taki sposób dłoń, okej? Yy, dam ci jedną kartę w ten sposób, okej?
No, no.
Yy, to się nazywa po prostu jak, jak ludzie oszukują w kartę, okej?
No.
Zobacz sobie tą kartę, jak, zobacz jak ona wygląda. To jest...
No, ty musisz ją widzieć, ty jej i tak nie zobaczysz.
Nie, ja wiem, spoko, to jest to serduszko, nie? I zobacz, ja mam dokładnie asa karo.
No.
I trzymaj dokładnie w ten sposób, okej? Zobacz, tego asa podmienię ci.
No.
Dwa razy w taki sposób, że to jest tak.
No. No.
Yy, raz, dwa. Zamieniło się coś czy nie?
Nie.
Zabrałem i dodam samą kartę, nie?
No.
Ale zobacz, powinienem tobie też wygląda tak. Ale nie podglądaj jeszcze, dobra?
No.
Czyli zobacz, tak naprawdę ja mam już twojego asa, nie? Ale zobacz, podmienię go jeszcze raz.
No.
Dwa razy w taki sposób i kilka razy w ten.
Teraz jakbyś chciał bez patrzenia na karty, jakbyś chciał zgadnąć po prostu, gdzie jest twoja karta, gdzie moja.
No. Tutaj jest moja, a to jest twoja.
A moja tu? Dobra, odwróć obydwie.
No ogólnie to mnie w chuja znowu zrobił, nie?
<laughs> Właśnie tak, właśnie, właśnie tak rzucił oszukiwał w kartę, nie, nie daj się na to nabrać, nie?
To jest oszust, to jest nie jest magii, to jest oszust. Też tak będę robił, będę wyrywał dziewczynom, będę im stringi zabierał.
Co tam?
Ogólnie po tym odcinku podejdę do Nenka, bo chcę tak zabierać dziewczynom w klubie stringi i wszystko, co mają na sobie. Więc e, tak, zrobił mnie w chuja, zrobił czarną magię, jest ogólnie rasistą, ale polecam, nie wiem, jak to się robi. No i tak to wygląda. Chodź tutaj. No to, to, to był NeNek, który robi ludzi w chuja, nie grajcie w nim karty, tak samo jak z Y, nie? No.
Tu macie odnośnik do Krexa, wchodźcie do tego na kanał i subskrybujemy i tak dalej.
Nie warto, nie fajnie i, i nie polecam.
Nie, ja naprawdę polecam.
Nie, ja tego nie polecam, bo robi ludzi w chuja w karty.
<laughs> Dobra, także cześć, żegnamy się, cześć, na razie.
Jest rasistą.